Przyszłość pracy, jak zmieniają się modele zatrudnienia i co to oznacza dla biznesu. Przyszłość pracy jest tematem, który wzbudza wiele dyskusji i spekulacji. Zmieniające się modele zatrudnienia, wpływ technologii na rynek pracy, rosnąca popularność zdalnej pracy oraz elastycznych form zatrudnienia – wszystko to rysuje nowy obraz świata pracy, który stawia przed biznesem nowe wyzwania i możliwości. W tym artykule przyjrzymy się trendom w przyszłości pracy, wpływowi technologii, zdalnej pracy i elastyczności zatrudnienia. Omówimy także, jak firmy mogą przygotować się na zmiany na rynku pracy oraz jakie nowe umiejętności i kompetencje będą kluczowe w przyszłości. Trendy w przyszłości pracy. Obserwujemy coraz wyraźniejsze przesunięcie ku bardziej elastycznym i zdecentralizowanym modelom pracy, co stanowi odpowiedź na zmieniające się oczekiwania pracowników oraz możliwości oferowane przez nowe technologie. Trend ten jest napędzany nie tylko przez rozwój narzędzi umożliwiających pracę zdalną, ale także przez dążenie do większej równowagi między życiem zawodowym a prywatnym. Wiele firm dostrzega korzyści płynące z oferowania pracownikom większej elastyczności, w tym zwiększoną satysfakcję i zaangażowanie, co przekłada się na wyższą produktywność i lojalność. Drugim istotnym trendem jest automatyzacja i cyfryzacja procesów biznesowych, co zmienia charakter wielu stanowisk pracy i generuje zapotrzebowanie na nowe umiejętności. Postęp technologiczny wymaga od pracowników ciągłego dokształcania i adaptacji, a od firm inwestowania w rozwój kapitału ludzkiego. Jednocześnie, w miarę jak maszyny przejmują rutynowe i powtarzalne zadania, ludzie mogą skupić się na pracy wymagającej kreatywności, empatii i umiejętności rozwiązywania problemów. Równolegle obserwujemy wzrost znaczenia pracy projektowej i kontraktowej, co zmienia tradycyjne pojęcie zatrudnienia na pełen etat. Coraz więcej profesjonalistów wybiera niezależne formy współpracy, ceniąc sobie możliwość pracy nad różnorodnymi projektami i elastyczność w zarządzaniu własnym czasem. Dla firm oznacza to konieczność przemyślenia strategii zarządzania zasobami ludzkimi oraz stworzenia efektywnych modeli współpracy z freelancerami i kontraktorami. Wpływ technologii na rynek pracy. Technologia kształtuje przyszłość rynku pracy na wiele sposobów, wprowadzając innowacje, które zmieniają sposób, w jaki pracujemy, komunikujemy się i współdziałamy. Narzędzia do pracy zdalnej, platformy współpracy online oraz zaawansowane systemy zarządzania projektami umożliwiają zespołom efektywną pracę niezależnie od lokalizacji, otwierając przed firmami dostęp do globalnego talentu. Jednakże postęp technologiczny niesie ze sobą również wyzwania, takie jak konieczność ciągłego podnoszenia kwalifikacji przez pracowników, aby nadążyć za szybko rozwijającymi się technologiami. Automatyzacja i sztuczna inteligencja prowadzą do znaczących zmian w strukturze zatrudnienia, eliminując niektóre stanowiska, jednocześnie tworząc zapotrzebowanie na nowe umiejętności.
To stawia przed firmami zadanie przekwalifikowania pracowników i dostosowania strategii H R do nowych realiów. Oprócz umiejętności technicznych coraz większą rolę odgrywają kompetencje miękkie, takie jak zdolność do pracy w zespole, kreatywność i elastyczność umysłu, które są trudne do zautomatyzowania. Wpływ technologii na rynek pracy jest również widoczny w rosnącym znaczeniu danych. Big data i analiza danych oferują firmom głębsze wglądy w procesy biznesowe, zachowania konsumentów i trendy rynkowe, co pozwala na podejmowanie bardziej świadomych decyzji strategicznych. To z kolei wymaga od pracowników umiejętności analitycznych i zrozumienia narzędzi do przetwarzania i interpretacji danych. Zdalna praca i elastyczne formy zatrudnienia. Pandemia COVID dziewiętnaście przyspieszyła akceptację pracy zdalnej jako standardu w wielu branżach, co zmusiło firmy do przemyślenia swoich polityk i procedur pracy. Zdalna praca i elastyczne modele zatrudnienia oferują wiele korzyści, w tym dostęp do szerszej puli talentów, oszczędności kosztów biurowych oraz możliwość budowania zespołów z różnych części świata. Dla pracowników oznaczają one większą elastyczność w zarządzaniu czasem pracy i lepszą równowagę między życiem zawodowym a prywatnym. Jednakże wymagają one również od firm wprowadzenia skutecznych narzędzi do komunikacji i współpracy, a także budowania kultury zaufania i odpowiedzialności. Wprowadzenie elastycznych form zatrudnienia, takich jak praca na część etatu, umowy projektowe czy freelance, pozwala przedsiębiorstwom na większą adaptację do zmieniających się potrzeb rynkowych i zmiennego zapotrzebowania na pracę. Firmy, które potrafią skutecznie zarządzać zespołami zdalnymi i hybrydowymi, zyskują przewagę konkurencyjną, reagując szybciej na zmiany i innowacje. Wymaga to jednak od liderów rozwijania nowych umiejętności zarządczych, skoncentrowanych na motywacji i zaangażowaniu pracowników, niezależnie od ich lokalizacji. Adaptacja do pracy zdalnej i elastycznych form zatrudnienia wiąże się również z wyzwaniami, takimi jak potrzeba ochrony danych i bezpieczeństwa informacji, zarządzanie zespołami rozproszonymi czy utrzymanie kultury organizacyjnej. Firmy muszą zatem inwestować w odpowiednie technologie i narzędzia, a także dbać o rozwój kompetencji pracowników w zakresie pracy zdalnej, aby maksymalizować efektywność tych modeli pracy. Przygotowanie firmy na zmiany na rynku pracy. Aby sprostać przyszłym wyzwaniom na rynku pracy, firmy muszą być gotowe na ciągłą adaptację i innowacje. Oznacza to nie tylko wprowadzanie nowych technologii i modeli pracy, ale także inwestowanie w rozwój pracowników i budowanie kultury organizacyjnej, która wspiera uczenie się i rozwój. Przedsiębiorstwa powinny regularnie przeglądać i aktualizować swoje strategie H R, aby odpowiadały one na bieżące i przyszłe potrzeby rynku pracy. Kluczowe staje się tworzenie ścieżek kariery, które umożliwiają pracownikom rozwijanie nowych umiejętności i kompetencji, szczególnie tych, które będą kluczowe w przyszłości.
Zarządzanie zmianą i niepewnością wymaga od liderów umiejętności przewidywania trendów i adaptacji do nich. Firmy, które aktywnie angażują się w badanie i wdrażanie innowacji, są lepiej przygotowane do wykorzystania możliwości, jakie niesie przyszłość pracy. To również oznacza gotowość na eksperymentowanie z nowymi modelami zatrudnienia, elastyczne podejście do organizacji pracy oraz otwartość na ciągłą zmianę. Nowe umiejętności i kompetencje w przyszłości pracy. Przyszłość pracy wymaga od pracowników posiadania nowych umiejętności i kompetencji, które odpowiadają na zmieniające się wymagania rynku. Umiejętności cyfrowe, takie jak programowanie, obsługa zaawansowanych narzędzi informatycznych czy analiza danych, stają się coraz ważniejsze we wszystkich sektorach. Jednak równie kluczowe są kompetencje miękkie, w tym zdolność do pracy zespołowej, komunikacja, kreatywność, umiejętność rozwiązywania problemów oraz elastyczność i adaptacja do zmian. W miarę jak automatyzacja i sztuczna inteligencja przejmują rutynowe zadania, ludzie muszą skupić się na pracy, która wymaga ludzkiego dotyku, empatii, kreatywności, zdolności negocjacyjnych. To wymaga ciągłego kształcenia i rozwoju, zarówno ze strony pracowników, jak i pracodawców, którzy powinni wspierać swoje zespoły w nabywaniu nowych umiejętności. Inwestycja w rozwój pracowników to inwestycja w przyszłość firmy. Oprócz specjalistycznych umiejętności technicznych i branżowych rośnie zapotrzebowanie na umiejętności związane z zarządzaniem projektami, myśleniem krytycznym i analizą skomplikowanych danych. W szybko zmieniającym się świecie biznesu umiejętność szybkiego uczenia się i adaptacji do nowych warunków staje się jedną z najcenniejszych kompetencji. Firmy, które rozumieją znaczenie tych zmian i aktywnie działają na rzecz rozwoju umiejętności przyszłości, będą lepiej przygotowane do sprostania wyzwaniom przyszłości pracy.